Cześć kochani, witam Was w moim kolejnym filmiku. Mamy już ostatnie dni wakacji, niedługo rozpoczyna się nowy rok szkolny, więc pomyślałam, że to jest bardzo dobry moment na to, żeby opowiedzieć Wam o pewnych pozycjach z listy lektur szkolnych, zarówno z listy lektur szkolnych dla tych klas młodszych, jak i dla tych klas starszych. O jakich książkach będę dzisiaj mówiła? Mianowicie, najprościej rzecz ujmując, postanowiłam przeglądnąć sobie te wszystkie listy lektur szkolnych i wybrać spośród nich te książki, które bardzo chętnie bym przeczytała. Niektórych książek nie znam, chociażby dlatego, że w czasach, kiedy ja chodziłam do tych młodszych klas szkoły podstawowej, na przykład w spisie lektur ich nie było, w ogóle jeszcze ich nie było, albo pojawią się dzisiaj w tym filmie książki, do których chciałabym wrócić, bo na przykład mam z nimi związane jakieś tam miłe wspomnienia. Pojawią się też książki, które, do których chciałabym wrócić dlatego, żeby może lepiej je zrozumieć. Od razu już na wstępie zachęcam też Was do zerknięcia sobie na te listy lektur szkolnych po to, żeby sprawdzić, czy nadal znajduje się tam Wasza ulubiona lektura, lektura, której nienawidziliście. No, zachęcam Was po prostu do przeglądnięcia sobie tej listy lektur szkolnych. A teraz do dzieła. Zaczniemy sobie od listy lektur dla tych młodszych klas szkoły podstawowej, czyli klasy pierwszej, drugiej i trzeciej. I pierwszą taką pozycją, którą bardzo chciałabym przeczytać, jest Asiunia Joanny Papuzińskiej. Kiedy ja chodziłam do szkoły, lekturą była Nasza mama czarodziejka właśnie Joanny Papuzińskiej. Teraz w spisie lektur znajduje się y, Asiunia. Asiunię miałam przyjemność przesłuchać, wersja audiobookowa gdzieś tam pod rękę mi się nawinęła. To jest lektura niewielkich rozmiarów, natomiast oparta mm, o przeżycia Jo- samej Joanny Papuzińskiej, dlatego główna bohaterka to Asiunia, czyli Joanna. Ale właśnie, ale nie czytałam tej książki, ja jej po, po prostu ją wysłuchałam, natomiast jej nie czytałam. Akcja rozgrywa się w czasie drugiej wojny światowej, Asiunia ma kilka lat, no sama historia jest naprawdę warta przeczytania i serdecznie też przeczytanie tej Asiuni Wam polecam, ponieważ tak jak mówię, troszkę już się z nią zaznajomiłam. A z takich książek trochę starszych, znajdujących się na tej liście lektur już dobrych kilkanaście, jeżeli nie więcej lat, Dzieci z Bullerbyn, Astrid Lindgren. Co ciekawe, ja nie pamiętam, żebym czytała Dzieci z Bullerbyn wtedy, kiedy byłam w tych klasach młodszych. Dzieci z Bullerbyn przeczytałam dopiero, kiedy byłam na studiach i to nie dlatego, że musiałam, tylko wyłącznie z czystej ciekawości, dlatego, że no wszyscy tymi dziećmi z Bullerbyn się zachwycali, a ja zupełnie nie wiedziałam, o co chodzi. Jakoś, nie wiem, jakoś Minęłam się z tymi dziećmi z Bullerbyn. E, tak jak mówię, zapoznałam się już z tymi dziećmi z Bullerbyn, ale bardzo chętnie wróciłabym do nich jeszcze raz, bo wciąż nie jest to książka, która powala mnie na kolana. Chyba nie do końca wpisuje się w to, co ja najbardziej y, lubię. A tak swoją drogą wyszła też nasza polska książka Dzieci z Lewkowca, która jest no, inspirowana dziećmi z Bullerbyn. Również bardzo ciekawa opowieść. Gdzieś tutaj na pewno pokażę Wam jej okładkę, także no, jeżeli dzieci z Bullerbyn Wam albo Waszym dzieciom się e, podobały, no to zainteresujcie się właśnie z tymi dziećmi z Lewkowca. Przedostatnia książka z tej listy lektur do klas młodszych, Karolcia. Dlaczego Karolcia? Dlatego, że nie znam Karolci. Wciąż nie znam Karolci. Nie wiem, jak to się stało. Słyszałam same pozytywne opinie na temat Karolci, ale samej Karolci nigdy nie przeczytałam. Także no, wypadałoby coś z tym zrobić. No i na koniec również drugi raz Janina Porazińska, Pamiętnik Czarnego Noska. Pamiętam, kiedy pisałam pracę magisterską e, poświęconą upodobaniom czytelniczym dzieci właśnie w młodszym wieku szkolnym, no to bardzo często pojawiało się, Pamiętnik Czarnego Noska pojawiał się w odpowiedziach na pytanie o ulubioną książkę, o jedną z ulubionych książek. Także no dzieci lubią książki o zwierzętach, ja zwierzęta też lubię, także mam wrażenie, że z tym Pamiętnikiem Czarnego Noska mogłabym się dogadać. A teraz przechodzimy do lektur obowiązkowych dla klas czwartej, piątej i szóstej. I z nich bardzo chętnie wróciłabym sobie do Hobbita. Hobbit, czyli tam i z powrotem Tolkiena. Pamiętam, że lata temu podchodziłam do tej książki jak do jeża. Sama nie wiem dlaczego. Chyba kiedyś, kiedyś próbowałam zacząć czytać Władcę Pierścieni, nic mi z tego nie, wysz- nie wyszło. Ostatecznie po latach tego Władcę Pierścieni przeczytałam, no ale w międzyczasie miałam pewne jakieś obawy dotyczące właśnie czytania Hobbita. Ostatecznie Hobbit niesamowicie mnie wciągnął i wciąż pamiętam, jaką ogromną frajdę sprawiło mi czytanie tego Hobbita. To była taka powieść przygodowa z krwi i kości, taka naprawdę wciągająca. Kolejna książka, Kajko i Kokosz, Szkoła latania, właściwie komiks. Ja pamiętam te, te komiksy o Kajku i Kokoszu jeszcze z mojego dzieciństwa, bo miałam ich sporo od moich kuzynów, także ten Kajko i Kokosz zawsze byli gdzieś blisko mnie. Dlatego chętnie bym sobie do tych komiksów o Kajku i Kokoszu wróciła. Co jeszcze tutaj sobie wybrałam? Mikołajek. Dlaczego Mikołajka? Dlatego, że nie znam Mikołajka. Kiedyś dorwałam jakąś taką cieniutką książkę z jakimś wyborem opowiadań o Mikołajku, natomiast tak od deski do deski tych opowieści o Mikołajku nigdy nie przeczytałam. No i bardzo chciałabym to zmienić, bo też odwołując się do tej mojej pracy magisterskiej, wiem, że Mikołajek jest bardzo popularną książką.
Kolejną książką, którą sobie tutaj z tego spisu zaznaczyłam, jest W pustyni i w pusz-, puszczy Henryka Sienkiewicza. Dlate-, dlaczego? Dlatego, że pamiętam, kiedy przerabiałam to w szkole, naprawdę mi się to W pustyni i w puszczy podobało. Wiem, że jest wiele osób, które za książką W pustyni i w puszczy nie przepada. Jeżeli chodzi o mnie, jej lektura była dla mnie no czystą przyjemnością. Może też dlatego, że ja chyba lubię takie książki przygodowe. Ich czytanie sprawia mi przyjemność, no ale chciałabym po latach wrócić do tej książki W pustyni i w puszczy, żeby sprawdzić, czy ona nadal mi się podoba. Najzwyczajniej w świecie. No i na koniec jeszcze tutaj w spisie są wybrane wiersze między innymi Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Pamiętam ze szkoły, że kiedy te wiersze się pojawiały, no to kojarzyły mi się po prostu tak bardzo ogólnie z przyrodą. A teraz chciałabym bardzo znaleźć czas na to, żeby odkryć je na nowo, odkryć w nich coś głębszego. Chyba wtedy jeszcze nie byłam po prostu gotowa, do, przygotowana do tego, żeby tego Konstante-, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego należycie odczytać. Lektury uzupełniające do tych klas. Tutaj e, Magiczne drzewo, Andrzej Maleszka. To też jest jedna z tych popularniejszych książek. Znam film, nie znam książki. Przygody Tomka Sawyera, Mark Twain. Jedna z tych książek, z tych lektur szkolnych, które lubiłam bardziej. No też, może to kwestia tego, że ja w ogóle mam takie upodobanie bardziej do lektur o niesfornych chłopcach, o jakichś przygodach, o robieniu na despet, niż do takich lektur przesłodzonych. Czasami z-, z-, są takie książki, które, na które się po, po prostu patrzy, one są obsypane brokatem i choć brokat lubię, no to niekoniecznie chętnie po nie sięgnę. Chyba lubię takie właśnie lektury, w których wiele się dzieje i no dobra. Kolejny mój typ to jest Tajemniczy Ogród lub inna powieść Frances Burnett. Tajemniczy Ogród bardzo mi się podobał, ale taką książką tej pani, która zrobiła na mnie największe wrażenie, przy której czytaniu wręcz się popłakałam, zresztą tak samo jak przy ekranizacji, jest Mała Księżniczka. Mała Księżniczka zawsze sprawia, w ogóle nas, kiedy sobie pomyślę o Małej Księżniczce, od razu zaczyna mi się robić jakoś tak smutno. Ale Tajemniczy Ogród tak, też, też bardzo lubię. Wydaje mi się, że chyba po prostu pisarstwo tej autorki jakoś, jakoś do mnie trafia. Wiem, że przed chwilą powiedziałam, że nie lubię takich przesłodzonych opowieści, lukrowanych. Ym, może lubię bardziej opowieści chłopięce niż Skierowany bardziej typowo do dziewczynek, o ile w ogóle takie rozgraniczenie jeszcze obowiązuje. No ale Mała Księżniczka w żadnym razie nie jest powieścią pokrytą lukrem. Teraz przechodzimy do lektur obowiązkowych klasa, klasy siódma i ósma. No to na pewno chciałabym wrócić do Balladyny Juliusza Słowackiego, tym bardziej, że na początku września mamy to narodowe czytanie i w tym roku padło na Balladynę i dlatego też w najbliższym czasie chciałabym tę Balladynę przeczytać i może Wam troszkę o niej poopowiadać. Mały Książę. Mały Książę dlatego, że Małego Księcia uwielbiam i mogłabym go czytać w kółko. Opowieść wigilijna Dickensa, dlatego że mam do niej ogromną słabość, uwielbiam opowieść wigilijną i staram się czytać ją właśnie raz do roku, gdzieś w okolicach Bożego Narodzenia. Quo Vadis Henryka Sienkiewicza. Nie sądzę, żeby Quo Vadis tutaj jest w całości zainteresowało współczesnych uczniów klasy siódmej i ósmej. Jest w stanie zainteresować, ale to dużo zależy od tego, jak nauczyciel podejdzie do tej lektury, bo zainteresować można i legendą o świętym Aleksym. Dlaczego nie? W każdym razie to jest taki mój subiektywny wybór. Po prostu to, do czego ja chciałabym wrócić. No i do Quo Vadis chciałabym wrócić, dlatego że zaczęłam czytać tę książkę sama z siebie. Wtedy to chyba nie była yy, żadna lektura. Zaczęłam czytać, szło mi bardzo opornie, bardzo wolno. Wiem, że zastanawiałam się już nad tym, czy nie zostawić tej książki, ale ku mojemu zaskoczeniu akurat wtedy coś drgnęło i przeczytałam resztę tej książki już po prostu tak szybko, nie mogłam się od niej odczepić. Musiałam czytać, czytać, czytać i w końcu skończyłam. Poezja. Wybrane wiersze poetów wskazanych w klasach cztery sześć, a ponadto, właśnie, ponadto tutaj pojawia się między innymi Bolesław Leśmian. Chciałabym trochę więcej czasu poświęcić temu Leśmianowi, chciałabym sobie w spokoju poczytać te jego wiersze, dlatego że no, jego poezja jest mocno nowatorska, e, no, wyróżniająca się na pewno na tle innych twórców, a ja lubię, kiedy poezja się wyróżnia, kiedy nie jest taka jak wszystko wokół niej. Lektury uzupełniające do tych starszych klas szkoły podstawowej. Tutaj wybrałam jedną. Stary człowiek i morze Ernesta Hemingwaya. Czytałam, podobało mi się, ale nie jestem pewna, czy ja wtedy, lata temu, tego starego człowieka i morze zrozumiałam w taki sposób, w jaki należałoby go zrozumieć. Czy wyniosłam z tej lektury coś więcej niż po prostu odhaczenie, że starego człowieka i morze przeczytałam. Chciałabym to sprawdzić. Lektury podstawowe dla klasy pierwszej, drugiej, trzeciej szkół ponadpodstawowej, podstawowych, poziom podstawowy, ten maturalny.
Homer, Iliada i Odyseja. Bardziej Odyseja, dlatego że Iliadę pamiętam całkiem nieźle, a Odyseja gdzieś już powoli zaciera się w mojej pamięci. Tutaj w spisie lektur to są fragmenty. Kiedy teraz w tym filmie mówię Wam o tych wszystkich książkach, no to nie mówię Wam, które z tych pozycji to są fragmenty, a które to są całe. Po prostu gdzieś to jest dla mnie taka inspiracja. Także do Odysei na pewno bardzo chciałabym wrócić. Boska komedia. Znam piekło, znam część czy, czyśćca, ale do nieba jakoś nigdy nie było mi dane dojść. Pamiętam, że kiedy przerabialiśmy właśnie część piekło na studiach, no to może to i było troszkę infantylne, ale się sprawdziło, bo zapamiętałam dobrze, co było na którym kręgu. Mianowicie rysowaliśmy sobie mapę tego piekła i te poszczególne kręgi. Także no to bardzo, bardzo mi się spodobało i może gdzieś kiedyś znajdę ten rysunek, bo on gdzieś jest, ale pojęcia nie mam zielonego gdzie. W każdym razie właśnie chciałabym dokończyć czytanie tej boskiej komedii. William Shakespeare, Macbeth. Tutaj jest Macbeth i Romeo i Julia. Ja wolę Macbetha. I też przy okazji y, wspomnę jeszcze raz, że z projektu Shakespeare pojawiła się taka książka też zatytułowana Macbeth Jo Nesbo. To jest takie współczesne odczytanie Macbetha. Ja zresztą w ogóle lubię Szekspira, więc jak tylko widzę, że gdzieś Szekspir się pojawia, no to ja bardzo chętnie do tego Szekspira zaglądnę. No i Dziady, część trzecia, Adam Mickiewicz, dlatego że ta część trzecia wciąż sprawia mi jakieś problemy. Wciąż nie czuję się na siłach, żeby swobodnie o tej trzeciej części Dziadów mówić. Część druga jak najbardziej. Część druga to jest y, moja część ulubiona. Część pierwsza i część czwarta, no do nich mam taki stosunek bardzo neutralny. No a część trzecia jednak sprawia mi pewien kłopot. Lektury uzupełniające: Aleksander Fredro, Śluby panieńskie. Wolę Śluby panieńskie od Zemsty. I to tak najkrócej. Goethe, Cierpienia młodego Wertera, fragmenty, Faust, fragmenty. I jedno i drugie przeczytałabym kolejny raz bardzo, bardzo chętnie, bo Goethego lubię, chociaż i tak Król Olch pozostaje u mnie na pierwszym miejscu. No oczywiście, kiedy zobaczyłam w liście lektur uzupełniających Elizę Orzeszkową i Nad Niemnem, no to nie mogło w tym filmie Nad Niemnem zabraknąć. Oczywiście, że kolejny raz bardzo chętnie bym Nad Niemnem przeczytała. Natomiast nie wydaje mi się, żeby siódmo, nie, żeby, żeby uczniowie szkoły średniej byli tym Nad Niemnem zainteresowani. Trzeba by było też pokazać pewną ponadczasowość tego Nad Niemnem. Z poetów Julia Hartwig. Nigdy nie miałam jakoś czasu, okazji, żeby, jako, żeby bliżej zaznajomić się z twórczością Julii Hartwig. No i bardzo żałuję. Miałam przyjemność spotkać Julię, Julię Hartwig na targach książki w którymś roku w Krakowie. Wtedy nawet kupiłam taki zbiór, jakiś zeszyt poetycki, to chyba był Błyski zebrane albo Blaski zebrane. No w każdym razie było to dla mnie ciekawe i chciałabym poznać trochę więcej Julii Hartwig. Lektury obowiązkowe, poziom rozszerzony, też szkoła średnia. William Shakespeare, Hamlet. No też mówię, pojawił się Shakespeare, oczywiście do tego mojego zestawienia trafić musiał. Pani Bovary. Dlatego, że ona mi się podobała na studiach, bardzo mi się podobała, tak samo jak podobało mi się Czerwone i Czarne Stondela, ale jestem ciekawa, czy ona nadal mi się podoba, bo tak zawsze Wam mówię o tym, że pani Bovary bardzo mi się podobała, jakoś w pewien sposób wydawała mi się bliska, ale nie wiem, czy nadal bliska mi się wydaje. Zaczynam zastanawiać się nad tym, czy ta książka właśnie nadal spodobałaby mi się po latach i mam pewne wątpliwości. Franz Kafka, Proces. Pamiętam, ta lektura była, bo przerabiałam ją w szkole, ta lektura była dla mnie ogromnym zaskoczeniem, dlatego że zabrałam się za nią tak jak za każdą inną lekturę, bez jakiejś tam wielkiej ekscytacji, a tutaj okazało się, że ona mnie wciągnęła i że bardzo przeżywałam ten proces Kafki. No i słuchajcie, to już by było na tyle, jeżeli chodzi o te wszelkie listy lektur. Tak jak wspominałam, zachęcam Was do tego, żeby sobie do tych list lektur zaglądnąć i sprawdzić, co tam w trawie piszczy. Może akurat znajdziecie tam coś, o czym sobie przypomnicie i stwierdzicie, że chcielibyście tak na początku nowego roku szkolnego, kiedy młodzież wraca do szkół, że chcielibyście sobie o tych książkach przypomnieć i zweryfikować na przykład, czy nadal Wam się podobają. Zachęcam Was do, do zerknięcia na mój poprzedni filmik. No i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa!